Cześć, tak jak Wam obiecałem, mam dzisiaj dla Was przegląd screenów z francuskiej mapki, ale dodatkowo załączyłem jeszcze do tego screen z reklamy telewizyjnej, która się pojawiła. Otóż z tą reklamą telewizyjną to była mała historia, ponieważ ta reklama już od jakiegoś czasu była na YouTube. Nie miała ona jakichś tam dużych zasięgów i wyświetleń, bo była to po prostu reklama lokalna, która u nas się nigdzie w żaden sposób no, nie pojawi i nie pojawiała. Nie wiedziałem, czy mogę skorzystać tak jakby z, z tego i zaprezentować ją gdzieś tam na kanale, więc postanowiłem po prostu zapytać dzisiaj Lisertana, czy jest taka możliwość, czy nie jest to jakieś tam złamanie warunków, czy nie jest to jakiś tam upload dziwny wyciekowo, czy powielający jakiś tam materiał. No, otóż okazało się, że na szczęście nie. Lisertan potwierdził, że jest to oficjalny materiał, po prostu lokalny, gdzieś tam puszczany bodajże w Austrii, nie wiem gdzie tam jeszcze. No i po czym sam po prostu udostępnił to na kanałach społecznościowych, więc dzięki temu udało się po prostu tą reklamę z fragmentami gameplayu tak jakby rozpowszechnić. Generalnie zamysł tej reklamy jest taki, że no pokazuje ona po prostu crossplay. Mamy gracza, mamy gracza tutaj na Xboxie, mamy gracza pecetowego i mamy gracza na PlayStation, czyli generalnie zamysł jest taki, żeby pokazać ten crossplay, który będzie dostępny. Ale wracając jeszcze do tego, co zostało pokazane, no generalnie na tym ujęciu chciałbym Wam zwrócić uwagę no przede wszystkim na, na Deutz-Fahra oraz na tą prasę Pottingera, bo ta prasa naprawdę, podejrzewam, będzie się prezentowała, no konkretniej będzie robiła wrażenie. Oprócz tego, że sam Deutz-Fahr swoimi gabarytami będzie robił wrażenie, to zobaczcie, że ta prasa w zasadzie jest prawie równa z dachem. No z tej perspektywy pewnie ciężko to będzie zobaczyć, ale no to będzie potężny sprzęt i też będzie fajnie wyglądała ta animacja, jeżeli chodzi o owijarkę i po prostu zrzucanie tego do tyłu, bo tam gdzieś tam był widać tylko fragment, ale to już widać, że tak jakby troszeczkę to się różniło względem dziewiętnastki. Nie wiem, czy będzie, będą różne dla poszczególnych pras. Pewnie sama, sam moment jakby okręcania, owijania będzie taki sam, natomiast ciekawił mnie będzie bardzo ten moment, kiedy po prostu tabela będzie tutaj wyskakiwała z komory i dopiero wtedy będzie owijana. Więc podejrzewam, że przy tej prasie może to dosyć ciekawie wyglądać, więc warto na to będzie sobie zwrócić uwagę, żeby sobie ją przetestować i zobaczyć, jak to faktycznie będzie, bo ten gameplay był dosyć szybki, ja jeszcze specjalnie go na kanale spowalniałem, żeby cokolwiek można było dojrzeć, bo to dosłownie były sekundy. Tutaj przy tym ujęciu z New Hollandem można zobaczyć, że tam z tyłu pod tą wiatką gdzieś tam stoi sobie jakiś tam sprzęt sadowniczy, ale tam nic nowego nie ma, wszystko to było zapowiadane, zarówno opryskiwacz, jak i ciągniki Te sadownicze to było, to były tematy z samego początku, jeżeli chodzi o materiały z farminga. Tutaj natomiast chciałem Wam zwrócić uwagę na to, jak wygląda header. No on jest dosyć fajnie tutaj zakurzony. Mało tego, że jest zakurzony, to wygląda tak, jakby był tym kurzem oblepiony i to jest dosyć ładny efekt. Tutaj będzie go też jeszcze widać, zobaczcie. No na przykład jeżeli chodzi o gąsienice, to one tu są dosyć czyste, można powiedzieć, bo poruszają się tak jakby tutaj po tym ściernisku, więc one w zasadzie no, obcierają się o to, to nie są zakurzone. Natomiast zobaczcie, tutaj cały ten, cały ten header, motowidła i tutaj wszystko z przodu jest fajnie tak jakby oblepione kurzem, a rura jest jak widać dosyć czysta, całe tutaj powiedzmy ta strona. Natomiast szyba i header tutaj generalnie od tej strony to wszystko jest dosyć mocno zakurzone, więc no, wydaje mi się, że to będzie, będzie to fajnie wyglądało. Co mamy tutaj? No tutaj mamy taką powiedzmy standardową sytuację amerykańską, czyli mamy maka, podwójne przyczepy, mamy przyczepę przeładunkową, no i tutaj mamy, mamy z tyłu jeszcze John Deere'a. Dobra. Wiem, że też były pytania, czy to na pewno było nagrywane na multiplayerze i tak dalej. No na pewno było nagrywane na multiplayerze, bo patrząc na to, <laughs> co ta reklama ma pokazywać, to ma właśnie pokazywać crossplay, więc no nie mogło być, nie mogło być inaczej. Na tym ujęciu dużo się też pojawiało tekstur kukurydzy, którą już doskonale znacie. No, im bliżej premiery, to już takie screeny ujęcia nie będą na, ki-, na nikim robiły wrażenia, bo każdemu się już to opatrzyło. To, na co tutaj zwróciłem uwagę, to zobaczcie, jak się tutaj odbija ekran. Czyli jak będzie zupełnie ciemno, to powinno wyglądać no, dosyć efektownie, mi się wydaje. Co będzie wyświetlane na tych, na tych ekranach? Prawdopodobnie w tej sekcji będą dynamicznie zmieniały się na przykład oświetlenia, to znaczy jak włączycie oświetlenie robocze tylne, czy, czy halogeny jakieś tam z przodu, no to tutaj prawdopodobnie te ikonki, znaczy no nieprawdopodobnie, bo to było widać chyba już nawet na sadowniczych, że po prostu one się tutaj zapalały na zielono. A co jeszcze będzie? No zobaczymy. No tu jest okienko G P S-a, ale wiadomo, na to na razie nie ma co liczyć. Może coś tam się pojawi w kontekście D L C z Precision Farming, ale to zobaczymy. No i tutaj też była pokazana sytuacja taka trochę multiplayerowa, czyli powiedzmy jeden odwozi, drugi, drugi się podstawia, no i później wiadomo zmiana, tak więc takie ujęcia już, już są znane, a tutaj jest jeszcze jedno ciekawe, które pokazuje ten widok z góry, jeżeli chodzi o, o nasze domostwo. Oczywiście silosy pewnie Unii, co prawda nie było tu widać, ale, ale pewnie tak będzie. No i tutaj będą takie ujęcia, które po prostu pokazywały odwożenie tutaj do silosa. Zwróćcie też uwagę na, na to, że na tym wybiegu owiec nie ma w ogóle budynku. Są dwa koryta i to wszystko, czyli będzie można po prostu na przykład postawić sobie, nie wiem, trzy takie zagrody, jeżeli będziecie mieli miejsce i totalnie nie będzie tam budynku i to w niczym nie będzie przeszkadzało. Więc zobaczymy, jak to faktycznie będzie w praktyce. I tu jest coś, na co chciałbym wam zwrócić uwagę. Nie wiem, czy to zostało poprawione, czy to jest efekt tego, że w tym miejscu świeci słońce. Otóż jak były factsheety, to na którymś z nich była też sytuacja wysypywania kiszonki do silosa i tam było tak, że po prostu ta wysypywana bardzo różniła się kolorystycznie od tej, która już leżała, czyli ona była bardzo ciemna. Natomiast tutaj widać, że tak nie jest. Zaraz ten kolor jest zbieżny. Być może, nie wiem, albo jest to efekt tego, że tutaj po prostu centralnie padało słońce i ten kolor po prostu jest jaśniejszy, albo no faktycznie coś w tym temacie zostało poprawione. I dla jeszcze jednej tutaj ciekawostki chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie, tutaj jest sarna, jest no w niedużej odległości od powiedzmy tego ciągnika, nie boi się, więc może podejrzewam dojść do sytuacji, e, tak, aczkolwiek tu jest droga, więc ciężko stwierdzić, czy to jest kwestia tego, że one się przy drodze gdzieś tam w jakimś odstępie będą pojawiały, czy może też będzie dochodziło do sytuacji, gdzie wyjedziecie e, ciągnikiem gdzieś tam zza budynku, a taka sarna będzie uciekała gdzieś z otwartego, nieogrodzonego terenu. No zobaczymy, jak to będzie faktycznie wyglądało, czy one na gospodarstwie będą też w stanie się pojawiać, czy będą się totalnie randomowo respiły na mapie, czy, czy jednak gdzieś tam w określonych punktach. No i dobra, jeżeli chodzi o reklamę, to, to jest tyle. Przejdźmy teraz do tego, co zostało pokazane na francuskiej mapce. No i pierwsze co i pewnie co pewnie też chcieli pokazać, no to te odbicia w wodzie, no bo one teraz tutaj są znacznie lepsze. Pojawiają się też takie kręgi na wodzie, takie lekkie falowanie, więc to tutaj pewnie też celowo zostało ujęte. Te screeny też gdzieś tam się już pojawiały wcześniej na tych, na tych poprzednich materiałach i zapowiedziach, natomiast no tutaj widać, że ta woda już, że tak powiem, wygląda no finalnie, no bo wcześniej to, to różnie bywało na tych, na tych poprzednich ujęciach. No i tu na tej mapce też będą charakterystyczne takie obiekty i budynki, które będzie można w kilku miejscach spotkać. Więc jak widzicie, różnorodność na tej mapce będzie dosyć duża. Będzie sporo fajnych miejsc do pozwiedzania i do poodwiedzania. Dużo będzie tych mostków widać. Jeżeli chodzi nawet o samą tą linię kolejową, to, to będzie fajnie, podejrzewam, przejechać się po prostu po całej mapie wzdłuż, bo teraz ten pociąg będzie po prostu przejeżdżał przez mapę, nie będzie jeździł gdzieś tam w kółko, tylko po prostu będzie jeździł po tej jednej linii. No, tutaj go właśnie widać. No niestety on się nie zmienił. No, szkoda, bo, bo liczyłem na to, że mimo wszystko ten model pociągu ostatecznie się zmieni. No ale niestety mamy tak jak mamy.
Balonów, jak widać, jest nie za dużo, bo te balony często budziły no, takie zainteresowanie, że praktycznie na każdym factsheetie czy screenie był balon na tej mapce, ale jak widać już tutaj jakoś ta liczba tych balonów jakoś nie jest przerażająca. Tu się znowu pojawił, no o, tutaj też jest sam, może to jest po prostu ten sam, czyli jak sobie jeden był, no to jak trzaskali ujęcia w kilku miejscach, no to po prostu było go widać. I tu też mm, trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że te, te mapy naprawdę między, między U S A a tą francuską mapką jest ta, ta różnica w tym oświetleniu. Mimo wszystko, pomijając to pewnie pory roku, to, to i tak te mapki znacząco się różnią w kwestii e, oświetlenia. O, tutaj mamy aż trzy balony, czyli trochę, trochę jednak ich przybyło. No tutaj fajna droga, którą będzie można sobie śmigać między tymi drzewami. E, też to fajnie wygląda. Taki szpaler jest utworzony. Tu jest jakieś obserwatorium oczywiście, tam pewnie nic nie będzie można zrobić, więc nie ma na co co liczyć. No i tutaj jest takie miejsce na górze, <laughs> nie wiem, czy będzie można tam wejść. Znaczy wejść pewnie normalnie nie będzie można, ale na flymodzie będzie tam można oczywiście dostać. Natomiast było chyba jedno takie ujęcie, tak jakby z tego miejsca widok na dalszą część mapy. Tutaj kawałek zamglenia, czyli pewnie jakaś tam godzina poranna, podejrzewam. Ewentualnie tuż, tuż przed wieczorem być może, no ciężko stwierdzić w tym momencie. O, i tu jest coś ciekawego, zobaczcie, idealnie się odciął zasięg rysowania, czyli stojąc tutaj, tak jakby do tego miejsca macie zasięg, jeżeli chodzi o rysowanie tekstury. Tamten róg już się nie łapał i został po prostu już tutaj taki brązowy trójkąt na końcu, który wykraczał poza okręg pola widzenia rysowania, tak jakby. Tu mamy kawałek tak jakby przejazdu, takiego rozjazdu przy mieście. O, i tutaj jest to, co kiedyś pojawiało się na materiałach, czyli mamy przędzalnię i tam, jak pamiętacie, była taka skrzyneczka. Skrzyneczka została. Co ciekawe, to tam po najechaniu na tą skrzyneczkę pojawiała się dłoń, ale czy, czy to był wtedy błąd wczesnej wersji, czy faktycznie będzie to, to jakaś funkcjonalność, czy to gdzieś zostało potraktowane jako przedmiot przenośny? Przedmiotem przenośnym nie jest, bo jest na słupku. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że nadal nic nie wiemy o systemie misji. Może gdzieś tam jakimś cudem coś się pojawi, ale jakoś szczególnie bym na to już nie liczył, ale zobaczymy, jak to będzie. No i to jest ten element, który gdzieś tam wielokrotnie był na materiałach podkreślany, czyli ta katapulta oczywiście nie będzie działała, więc nie ma, nie będzie możliwości, żeby się nią wystrzelić, aczkolwiek jeżeli chodzi o mody, to można się wszystkiego spodziewać, więc niewykluczone.
Co nam tu jeszcze zostało? I kilka widoków będzie z góry. O, tu jeszcze mi się wkradł jeden screen z, no nawet nie jeden, z tej reklamy. Tu jeszcze raz jest katapulta z innego ujęcia. No, jeżeli chodzi o cały ten horyzont, który tu jest pokazany, patrząc tak z tyłu, no to dosyć, dosyć okej to wygląda. Nie jest tak łyso jak na przykład na Erlengrad w dziewiętnastce, gdzie tam te góry, no te góry wyglądały ohydnie, zwłaszcza że one były dosyć blisko. Ta mapka jest bardziej tak jakby rozciągnięta i no nie ma takiego wrażenia, że te góry gdzieś tam są, są blisko i są jakieś tam brzydkie. Aczkolwiek tutaj też szału nie ma. Natomiast wydaje mi się, że, że mimo wszystko jest lepiej. No, no patrząc sobie tutaj, to widać, że, że jakby tak te elementy gdzieś się nakładają, jak się na to patrzy, no to wygląda to dużo lepiej niż jedna wielka, ogromna, wystająca tutaj góra łysa, tak jak to było w F S dziewiętnaście. Ale to jest bardziej kwestia, podejrzewam, no tak jakby zaprojektowania i ułożenia. O, to co tutaj widać, to mieliśmy w Erlengrad, to mieliśmy taką ogromną hałdę, <laughs> można powiedzieć, skalną na pół mapy, więc no lepiej to się tutaj prezentuje zdecydowanie niż tam było. Jest też trochę, jest też trochę leśnych terenów, jak widać, więc jeżeli chodzi o wycinkę, to mimo wszystko też będzie można tutaj podziałać. Ten element był widoczny i tutaj zaznaczam, że na końcu tego leżała znajdźka. Nie wiem, czy ona została, czy tam był tylko placeholder i ona tam po prostu leżała, ale tak z ciekawości polecam się tu przespacerować, bo może faktycznie coś tam być. No i tu jeszcze jest kilka ciekawych ujęć na koniec. Na tych ostatnich materiałach, które były pokazywane, zwracałem na to uwagę, że samochody naprawdę zasuwały i to zasuwały konkretnie, więc problemy z tym, że będziecie jechać na zderzaku, powinny się skończyć, bo, bo widać to było naprawdę, że ciągnik sobie powiedzmy jechał z prędkością roboczą, a gdzieś tam równolegle czy, czy prostopadle z tyłu poruszał się samochód, no i było widać znaczną różnicę prędkości, także one będą się poruszały naprawdę dosyć sprawnie po drogach, a jak będzie z ich zachowaniem, to nie wiadomo. No i tutaj jest jeszcze jedno ostatnie ujęcie, więc całościowo ta mapa, powiedzmy, zależy, ona ma tak jakby dwie strony. Tu jest ta strona z tymi górami, po drugiej stronie są te elementy bardziej takie, można powiedzieć, złożone, gdzie tam są też drzewa, są zabudowania, więc kwestia tego, w którą stronę spojrzymy, no to będzie mogła sprawiać różne wrażenia, ale to wydaje mi się jak każda mapa, no nie może, no nie można i tak zrobić, żeby z każdej strony było, wyglądała fajnie, no bo gdzieś trzeba te elementy różne w niej zawrzeć. Ok, jeżeli chodzi o prezentację tej mapki, to byłoby na tyle. Na razie, cześć.